Witaj. Zapraszam Cię na dzisiejsze przesłanie i na medytację. Dziś tydzień przed Bożym Narodzeniem. To czas oczekiwania, otwierania serca na coś niezwykłego. W tych dniach maleńka miłość, delikatna i krucha, przychodzi do Ciebie, by wprowadzić zmianę, transformację, odrodzenie. Czy pozwolisz, by miłość zajęła miejsce w Twoim sercu, w Twoim domu, w Twoich relacjach? To moment, by z ufnością dziecka, bez lęku, odkryć w sobie źródło światła i ciepła. Zatrzymaj się na chwilę w ciszy swojego domu lub gdzieś na łonie natury. Zamknij oczy i weź spokojny wdech. Wyobraź sobie, że stoisz przed otwartymi drzwiami, a za nimi jest światło. Tym światłem jest miłość, która chce przyjść do ciebie. Otwórz swoje serce i powiedz sobie w myślach: jestem gotowy w myślach. Jestem gotowy w sercu. Jestem gotowy na zmianę. Poczuj, jak drzwi Twojego serca szeroko otwierają się. Zaufaj jak dziecko. Wyobraź sobie małe dziecko, które z radością czeka na coś pięknego, na prezent pod choinkę. Poczuj w sobie tę ufność, bezwarunkową i piękną wiary i miłości. Zatańcz dziś, zaśpiewaj. Poczuj radość w Twoim sercu. Poczuj lekkość. Możesz w myślach usłyszeć kolędę, melodię spokoju i radości, która wypełnia Twoją przestrzeń. Poczuj zapach świerku. Spójrz wokół siebie na uśmiech, które też możesz wnieść w swoje życie, w swoją codzienność. Po prostu uśmiechnij się i dziękuj za miłość, która przychodzi do Ciebie i do mnie. Dziękuj za przemianę, która się dzieje w Twoim sercu.
Otwórz się po prostu na miłość.